Dzień dobry, dzień dobry. Po raz kolejny Warszawa. Po raz kolejny Dziki. Ale tym razem trochę inaczej. Bo dzisiaj Dziki grają u siebie z Anwilem. I Anwil pierwszy w tabeli. Dziki dziewiąte. I to jest też fajna rzecz w koszykówce, słuchajcie, która mi się bardzo podoba. Między pierwszym a dziewiątym jest tylko 5 punktów różnicy w tabeli, nie? Czyli wiecie, no. Niby tak blisko, a tak daleko, nie? Ale to jest fajne. Więc część z was pewnie ogarnia, że jestem z Płocka, nie? Więc tutaj jakby no, jestem trochę między przysłowiowym młotem a kowadłem. Już Warszawa spotkała się z Włocławkiem, albo to Włocławek z Warszawą, jak to woli. A Płock jest tak, no nie powiem, że po środku, bo nie po środku, ale wiecie. Między jednym a drugim, nie? Ale póki co, chłopaki się rozgrzewają. A prócz chłopaków brakuje jeszcze jednej gwiazdy tego wieczoru. Wiadomo, Dzika Magica. I zobaczcie, kto tam lata. Dzik Magic.
Nie podwójnego kozłowania na zakończenie kwarty i pierwszej połowy. Popełnia również Kamil Łotrzyk i Piotr 20.
Koniec. Pierwsza połowa minęła. Dwie kwarty poleciały.
Przepraszam, mamy to zebrana.
Chwila, coś się dzieje jeszcze.
Został popełniony na sekundę Upływy czasu. Jest jeszcze jedna szansa dla Dzików Warszawa na powiększenie przewagi.
Jeszcze błąd. Dobra, jeszcze sekunda i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dosłownie na rzut, nie?
Koniec pierwszej połowy, rekord 3 punkty przewagi na pewno gospodarzy.
No i teraz koniec pierwszej połowy. Dobra, słuchajcie.
Anwil Włocławek 38, Dziki Warszawa 41.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale 41-38.
Zapraszamy na 15 minut przerwy. Można na pewno świeżego powietrza, można złapać oddech po tej emocjonującej pierwszej połowie.
Robię szybko zrzutkę i wrzutkę, nie? Póki jest chwila czasu dosłownie. Dobra, mamy rozgrzeweczkę przed drugą połową, słuchajcie. Ja to nieco już rzuciłem na dysk. Czas się zająć dalszą częścią wrzutek. I czekamy na resztę meczu. Mam nadzieję, że ten wynik się utrzyma. Bo z początku powiem wam, że no dziki miały problem. I mam nadzieję, że wyszły z tego problemu. Sorry Włocławek. Bardzo sorry. No ale wiecie, nie? No nie można kibicować wszystkim niestety. No. Ale fajnie zobaczyć jednych i drugich na jednym parkiecie, nie? Bardzo fajnie. A tam jest Zondolo. Tam. A. I poszło Zondolo. A dzik, dzik, medzik oczywiście gdzieś tam się szwenda po... No, o. Wariat.
Trzecia kwarta spotkania, ale 11-punktowym prowadzeniu gospodarzy Anwil Włocławek 60, Dziki Warszawa 70.
11 do przodu, a teraz patrzcie wariata. Można? Można z kroplówką na boisku? Można? Głupio wam, jak nie chodzicie na treningi, e?
Kamil Moszyński.
Minuta do końca, słuchajcie. 81-83. Także ogień. Kosmos!
Ostatnie 15 sekund, słuchajcie. I remis. 8-4, 8-4, nie?
3 punkty Kamil Łączyński. O trzeci. Został urwany w czasie.
87, 87. Kosmos! Co tu się dzieje dzisiaj? Kosmos po prostu, nie? Szok!
Drodzy Państwo, mamy to! 3 punkty dla nowego Juwelsera. Dają remis i dogrywkę meczu pomiędzy Anwilem Włocławek i Dzikami Warszawa.
Remisik i dogryweczka. Ja.
Chwila przejmowania występ. Łączą się nieraz i lecimy dalej z tym meczem. Anwil Włocławek 101.
94, 101. No słuchajcie, szkoda, nie?
Dziękujemy za fantastyczną oprawę, fantastyczny doping z obu stron.
Duża szkoda, szczególnie w tej dogrywce.
Niesamowicie przyjemnie było być dzisiaj z Państwem. Zapraszamy na kolejne domowe mecze Dzików Warszawa. A ten najbliższy, już lutego, 7 lutego, przeciwko Twardym Górnikom Stalowa. Zapraszamy do spotkania na godzinę 19:30, a ja już przypominam jeszcze o znalezionym portfelu, który należy do pana Eryka Lubiszewskiego.
Czas się zebrać i lecieć.
Pan Eryk Lubiszewski proszony jest o odbiór schowanego portfela w punkcie akredytacji.
Szkoda. Prawie mnie nie widać, bo jest ciemno.
Już wyszliśmy z hali. Czas się zbierać do domu i z takim smuteczkiem, powiem wam szczerze. Z takim smuteczkiem, bo liczyłem na to, że w tej dogrywce dziki po prostu docisną, ale to tylko sport. Ciemno tu, nie widać mnie. Więc co? O, tu jeszcze zahaczymy kawałek lampy. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Cześć.